Dziś narysujemy pejzaż i będziemy do tego używać bloku płóciennego i farb akrylowych. To jest taki blok płócienny, który to jest takie płótno, jest takich w Action dziesięć. Blok jest taki, dziesięć takimi kartkami płóciennymi i można sobie wziąć taki kartonik i go przykleić na taki twardszy kartonik, który się nie zgina. Tak o, tak o. Klejem. Tak samo są robione takie płótna, takie na różnych em, takich, wiecie, takich obramówkach, czy takich płótnach. To są robione taki, tu jest taki płótno i na taką ramkę. Albo jeszcze są takie płótna, takie płaskie, które są takie płaskie i one są robione na jakiś taki i tak się przykleja. Hop. I teraz jest bardzo podobne te płótno do płótno, tylko że do mniejsze. I teraz będą nam potrzebne pędzle. Jeszcze tu mamy jakieś takie pędzle. I będzie nam potrzebny taki materiał. Materiał do wycierania pędzli. I zaczynamy. Yy, mamy takie dwa kolory. Dlatego bierzemy jakiś taki pędzelek, dobra, może być. Kładziemy tu. To jest paleta drewniana. Hop. Hop. Wymiksujemy. I mamy taki kolor. Ale najpierw musimy użyć tego koloru. Hop.
Najpierw zapomnieliśmy o czymś. Tu jest taka taśma i musimy sobie odznaczyć, gdzie będzie ten pejzaż. Czyli ja chcę, żeby mój pejzaż był o tu. Żeby on był takim, no niby kwadratem. Ach, no. I jeszcze tu mogę dać. Dobra, tak może być chyba. Jak wy wolicie. I teraz wolałabym przekręcić to. I malujemy gdzieś do tej linii. Gdzie jest dobrze. I teraz jeszcze troszkę, żeby zapełnić tu. I mamy gotowe niebo. Teraz możemy sobie wziąć taki pędzel jakiś. I zrobić o tak, o tak, o tak, o tak. Możemy jeszcze trochę dodać farby. Wtedy będzie tak bardziej hop. Teraz jak mamy tu taką farbę, co właśnie stworzyliśmy z tego i tego, możemy jeszcze dodać tego białego, bo pasuje. No to znów. I tu dajemy do końca tej linii. To jest trochę za jasne, więc dodamy bardziej. O! Nie za jasne, tylko za ciemne. I teraz sobie tak pomażemy.
Mamy tak. I teraz znów weźmiemy trochę białego na ten pędzel i trochę tego. I teraz będziemy robić tak. Hop. I teraz o, łączymy te dwa kolory. I żeby nie było takich o, for Christmas. Jak ktoś chce, to wystarczy. Teraz zajmiemy się chmurami. Chmury. Powinno się zrobić gąbką. Jeśli ktoś ma, no to w białej farbie wiecie o co. A jeśli my tu nie mamy, no to wystarczy wziąć taki pędzelek i tak dużo chmur. Widzicie. I teraz weźmiemy zielony kolor, a będziemy potrzebowali turkusowego. <coughs> Dlatego, em, <coughs> żeby zrobić turkusowy, zobaczymy, jest tak jak chciałem. Może nie trochę, ale trudno. Ale to znaczy, że dobrze wyszło. Hop, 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 hop. I teraz jeden z kolorów najciemniejszych, moich, moich najmniej ulubionych. Dodamy go tu. I teraz, żeby by zobaczyć, co będzie dalej, wystarczy.
Narysować górę. I teraz tak. Szybko tak wypełniamy. I nie wypełniamy. I teraz został nam taki ślad. Dlatego bierzemy go tak gęsto. Jeśli możecie, to wystarczy. I jeśli tak, to można też zrobić tak. O, tak, o. I tu od razu mogę wziąć ten pędzel. No. I teraz mamy ten turkusowy, dodajmy go jeszcze więcej. Wymiksujmy. I teraz weźmiemy czarny. Czarny. Zrobimy taki, takiego misia. Trochę jest taki miśkowaty, jak wy sądzicie, ale prawie tak. Zobaczcie. I miksuję. Możemy dodać trochę jasnego tego, trochę tego. O, taki chodził. To też już.
A znowu. Jeśli ktoś nie ma już, no to można. Hop. Mamy taki ładny kolorek. Mi też się podoba, jak wam ocencie. I teraz, po co nam był ten potrzebny ten materiał? Można o niego wyczyścić pędzel. Mój już jest trochę użyty, ale nie używam papieru, tylko takiego czegoś. I mamy zupełnie czysty pędzel. Patrzcie, i teraz w tych ciemnych górach postaramy się zrobić takimi jaśniejszymi. Można użyć też szarego, jak się już nie ma białego, bo mi się skończył. Tego, o, taki podobny chyba będzie, nie wiem. A tego można użyć, tego szarego. Samo w tym. Teraz będziemy potrzebowali zielonego.
I teraz mi się właśnie podobał taki kolor, nie wiem jak wam. Ale najpierw, żeby ten kolor użyć, potrzebujemy zieleni. Tak. I dobra. I teraz mamy coś takiego. I możemy użyć. Mi się strasznie ten pędzel podoba, nie wiem czemu. I teraz nie, żeby nie mieć. I teraz to wygląda nienaturalnie, tak? I teraz mamy taki spory problem. Nie mogę znaleźć jednej. Oj. I teraz widzicie, że powstał mi taki kolor, jaki chcę. Ups, już znalazłem, ale i tam trochę turkusowego i wyjdzie taki. Hmm? I tu no.
Żeby bardziej wyglądał jak taki. Chcę. A, dobra. Jeszcze inne moje obrazki, które właśnie tak przedstawiają pejzaż. Podoba wam się?